I dobra, fragment ustawy, ferwor noworoczny, ustawa. Dobra, wyjście. A to tutaj. Dobra. Czyli już ustawę krzaczastemu. O, dobra. Teraz do krzaczastego idziemy.
Gleba, kurwa, gleba!
Zaraz, grzeczniej proszę, kim pan jest?
A, przepraszam, detektyw Krótkowski do usług. Zaraz, po co ja się tłumaczę? I w ogóle, to ja tu zadaję pytania. Co pan tutaj robi?
Właściwie to nie pańska sprawa, ale szukam pana Krzaczastego.
Mój mocodawca nie chce już być przez pana niepokojony.
Co? Przecież sam mnie wysłał do zamrażarki sejmowej marszałka Kotłowni.
Teraz to już zamrażarka sejmowa marszałka Krzaczastego, po tym jak dokonałem czynności przechwycenia dla niego laski marszałkowskiej. Cholera, tego miałem nie mówić.
A więc to Krzaczasty od początku stał za tym wszystkim. Można się było domyślić, choć w pewnym momencie nawet nieźle stwarzał pozory.
Za dużo wiesz. Wybacz, ale muszę cię zabić. A że wyglądasz na silniejszego ode mnie, to nie pozostawiasz mi wyboru. Odbiór. Wzywam posiłki. Co? Nie chcę żadnej pizzy, przyjeżdżajcie tutaj, kurwa, bo mnie biją! Gleba, kurwa, gleba!
O kurna. To się wzięło. Ale dobra. Cyk, od razu i gnojem. To zrozumienie gnoju. O. I dobra, teraz tu. I lecim z tym. <clears throat> Dobra. O nie.
Gleba, kurwa, gleba!
Dobra.
Okej. Dobra, tu. I cyk. I dobra, teraz trzeba się trochę odleczyć, żeby odzyskać tamto. To sobie zostawię na później. Jak na razie to to się przyda. I dobra. I dobra. Jest! Wygrana. Eee, zaraz, zaraz, zaraz. To nie tu. Znajdź krzaczastego. To będzie tu.
Szanowni Państwo, zastanawiacie się pewnie, dlaczego was tutaj zwołałem.
O!
Otóż doszło do niezwykłej sytuacji. A ty? Jak się tutaj dostałeś?
Nie tak łatwo mnie powstrzymać, panie Krzaczasty. Wybaczy pan, przerwałem ważny moment. Niech pan kontynuuje, proszę, proszę.
Zwołałem tę konferencję, by uciąć wszelkie spekulacje. Laska marszałkowska się znalazła, sprawa zakończona, jakieś pytania? Nie, dziękuję.
Jedno pytanko. Nie widzi pan problemu w tym, że symbol władzy marszałka tak długo był poza kontrolą Sejmu?
Marszałka rotacyjnego, panie kolego, o tym nie zapominajmy. Poza tym nie chcę wskazywać palcem, ale to nie jest pierwszy raz, kiedy w Sejmie coś znika, a później się znajduje tam, gdzie nikt się tego nie spodziewał.
Na przykład w bagażniku pojazdu oznaczonego Krótkowski Patrol?
Co pan sugeruje? Ja tej laski nie dotykałem, w ogóle nie miałem z nią kontaktu.
Hmm.
Chce pan powiedzieć, że zlecenie jej odzyskania Krótkowskiemu nie czyni pana faktycznym sprawcą?
Ja nawet tego Krótkowskiego nie znam. Widziałem go może raz w telewizji w sprawie dla reportera.
Co pan nam jeszcze powie, że wpadacie na siebie u fryzjera?
A skąd w ogóle pewność, że laskę przejął Krótkowski?
Ne.
Może to była prowokacja ze strony obcych służb? Albo, albo Plus się za niego przebrał. Przecież dzisiaj każdy może sobie kupić taką perukę.
To niemożliwe. Krótkowskiego można rozpoznać po zapachu adrenaliny i biznesu.
No dobrze, dobrze, dobrze.
Ne.
Może się spotkaliśmy raz czy dwa przy piwie, ale przecież to nie znaczy, że od razu mu zlecam jakąś akcję.
Kurna. Zaraz to spapram.
Po prostu rozmawialiśmy o laskach. Znaczy nie marszałkowskich.
Proszę natychmiast wyjawić opinii publicznej nazwę tego baru. Coś czuję, że po tej konferencji od razu tam pojadę.
To wszystko zostało wyolbrzymione.
Ne.
On działał sam, ja tylko rzuciłem luźną sugestię, nawet pół żartem.
Pół żartem powiedział pan Krótkowskiemu, żeby wyniósł laskę z Sejmu i pół żartem wręczył mu pan za to pięćset złotych w kopercie z logo Lewicy, tak?
Pan jest bezczelny. Za moich czasów, dla ludzi takich jak pan nie byłoby miejsca w Sejmie.
Jak nie w Sejmie, to do Senatu też bym mógł kandydować. A jest pewnie podobny, nie?
Ne.
O rany, ty jesteś przegrany.
Spaprałem sprawę.
Zwołałem konferencję, by uciąć wszelkie spekulacje.
Spaprałem sprawę.
Laska marszałkowska się znalazła, sprawa zakończona, jakieś pytania? Nie, dziękuję.
Jedno pytanko. Nie widzi pan problemu w tym, że symbol władzy marszałka tak długo był poza kontrolą Sejmu?
Marszałka rotacyjnego, panie kolego, o tym nie zapominajmy. Poza tym nie chcę wskazywać palcem, ale to nie jest pierwszy raz, kiedy w Sejmie coś znika, a później się znajduje tam, gdzie nikt się tego nie spodziewał.
Na przykład w bagażniku pojazdu oznaczonego Krótkowski Patrol?
Co pan sugeruje? Ja tej laski nie dotykałem, w ogóle nie miałem z nią kontaktu.
Chce pan powiedzieć, że zlecenie jej odzyskania Krótkowskiemu nie czyni pana faktycznym sprawcą?
Ja nawet tego Krótkowskiego nie znam. Widziałem go może raz w telewizji w sprawie dla reportera.
To dziwne, jeszcze tydzień temu mówił pan w radiu, cytuję, Krótkowski to jest gość, on by tu zrobił porządek.
A skąd w ogóle pewność, że laskę przejął Krótkowski? Może to była prowokacja ze strony obcych służb? Albo, albo Plus się za niego przebrał. Przecież dzisiaj każdy może sobie kupić taką perukę.
Czyli najpierw twierdził pan, że nie zna Krótkowskiego, a teraz to agent Pluska?
No dobrze, dobrze, dobrze. Może się spotkaliśmy raz czy dwa przy piwie, ale przecież to nie znaczy, że od razu mu zlecam jakąś akcję. Po prostu rozmawialiśmy o laskach. Znaczy nie marszałkowskich.
Ha, więc przyznaje pan, że tematem rozmowy z Krótkowskim była laska marszałkowska?
To wszystko zostało wyolbrzymione. On działał sam, ja tylko rzuciłem luźną sugestię, nawet pół żartem.
Pół żartem powiedział pan Krótkowskiemu, żeby wyniósł laskę z Sejmu i pół żartem wręczył mu pan za to pięćset złotych w kopercie z logo Lewicy, tak?
Pan jest bezczelny. Za moich czasów, za ludzi takich jak pan nie byłoby miejsca w Sejmie.
Sami państwo widzą, stara gwardia unika odpowiedzi i trzyma się stołków.
No, i teraz to prawidłowo zrobione.
Tak chcieliśmy.
Te półprawdy brzmiały jak cuda.
Dobra, w dupie to mam. To nie na moje nerwy, rzucam tę robotę. Tylko żebyście potem do mnie nie przychodzili, jak ci młodzi znowu coś spieprzą.
No i gituwa, mamy co chcieliśmy.
Niby tak, ale mam poczucie winy.
Przywykniesz.
<laughs> Przywykniesz. Dobra. A więc lecimy do góry. Do marszałka kotłowni, jak to gadają. O.
Jak, jak, jak?
Udało się. Odzyskałem laskę marszałkowską.
Błagam, daj mi ją natychmiast! Chodź do tatusia, skarbie.
Chwila, chwila, czy ty naprawdę myślisz, że od tak ci ją teraz oddam, Szymon?
Co? Przecież mieliśmy umowę.
No no, tylko się nie popłacz. Słuchaj, dziwnym zbiegiem okoliczności trafiłem niedawno do zamrażarki sejmowej.
Niemożliwe. Hasło muzyczne było nie do odgadnięcia.
A jednak, i powiem ci, że nie spodobało mi się to, co tam trzymasz.
Masz na myśli przedwieczną? Oj, tam wielkie rzeczy. T V P nie miała gdzie jej upchać, to pomogłem. A kasa zawsze się przyda, nie można ciągle doić skarbu państwa.
<laughs>
Mam nadzieję, że jej nie wybudziłeś.
Ja potwierdzam, nie zaprzeczam, ale zabrałem z zamrażarki pewną pamiątkę świadczącą o tym, że dalej mrozisz ustawy.
Rozumiem. Normalnie powinienem pewnie teraz z tobą negocjować, szukać kompromisu, trzeciej drogi. Jednak doświadczenie uczy nas, że z terrorystami się nie negocjuje.
Co?
Tak, tak, jesteś zwyczajnym terrorystą, włamującym się do świątyni polskiej demokracji. Nie mogę pozwolić na to, byś zachwiał podstawami państwa polskiego. You shall not pass!
Mhm. <laughs> Jeszcze ta muzyka w tle. Mnie to po prostu rozwala. Dobra, tu. I dobra, lecimy. Użyj. Przyzwij Mariolę. <laughs> No.
Już czas. Zakopane, jak się bawicie? Dziękuję, dziękuję, wspaniała publiczność. Ale na mnie już pora, wypatrujcie mnie za rok.
<laughs> I gites.
Okej, dobra. Tu. I dobra, tutaj obelgą. I za niedługo będziemy kończyć. A na razie nie mam czym się leczyć. Ani żeby przywrócić sobie punkty akcji, ani nic. Także na razie spróbujemy go tak wykończyć. No i cyk. Dobra. Że też trzeba za nim biegać, jak nie wiem. Dobra. O kurna. Dobra, obelga. O, i już prawie.
I dobra. I dobra. Jest.
Ała, pojebało cię nie w szczepionkę.
<laughs>
To co, dogadamy się jakoś?
Mów czego chcesz, żmijo.
Moja propozycja jest prosta. Ogłaszasz pełne poparcie mojej partii, a w zamian za to będziesz mógł pozostać marszałkiem.
Tak, zgadzam się?
Okej, w sumie mogłem się tego spodziewać.
Wychodzi na to, że Polska dwa tysiące sześćdziesiąt dziewięć to była data przydatności do spożycia. Najwyraźniej wyczerpała się grubo przed terminem. Dobrze dla nas.
Co to za polityk?
Kołkownia, o nie. Te nazwy.
Ech, muszę się wam do czegoś przyznać, panowie. Mam wątpliwości. Czy ja dobrze zrobiłem, zostawiając moją partię dla fotela marszałka? Oczywiście władza, prestiż, mikrofon, to się liczy, ale czasem, w nocy, gdy nie mogę spać, tęsknię za starymi, dobrymi czasami.
Na litość boską, Szymon, minęło dwadzieścia minut, wyhoduj jaja.
Dokładnie. W polityce nie liczą się emocje. Liczą się promili procenty. Spójrzmy na sondaże, to ci poprawi humor.
I dobra, zobacz. Bo już jest siedemnaście procent. No to nieźle.
To imponujące, a jaki jest dalszy plan?
Proponuję wziąć na celownik moich starych przyjaciół z konfrontacji. Znajdźmy sposób na uszczuplenie ich elektoratu.
Eee, to będzie prosta sprawa. To co, tradycyjnie protokół jeden procent?
Widać, że wypadłeś z obiegu. To już nie zadziała. Król opuścił konfrontację.
Stop! Czy ktoś mi wyjaśni, o co tutaj chodzi?
Zapomniałem, że mamy na pokładzie świeżaczka. Młody, usiądź wygodnie i posłuchaj wujka Grzegorza. Dawno, dawno temu wraz z garstką śmiałków powołaliśmy do życia najlepszą partię na świecie. Konfrontację. Jednym z nich był mój dobry przyjaciel Janusz. To były dobre czasy. Co cztery lata z mozołem procent po procencie odbudowywaliśmy poparcie naszej partii. A Janusz tuż przed wyborami wyskakiwał publicznie z jakąś głupotą i spadaliśmy z powrotem do jednego procentu. Mnie to nawet bawiło, ale pozostali członkowie konfrontacji byli innego zdania. W końcu Mentzen, kolejny z naszej paczki, się zdenerwował, dogadał z Bosackim od narodowców i zrobili przewrót. Zamknęli króla w najwyższej komnacie, najwyższej wieży, pośród szklanych fortec warszawskiej, dzielnicy zwanej Mordorem.
Słychać było plotki, że król opuścił konfrontację i zakłada własną partię, ale nikt go od tej pory nie widział. Ja odszedłem jakiś czas później. To już nie była ta sama partia. Za mało się w niej mówiło o sprawach ważnych dla naszej ojczyzny. Za mało o ży...
Dobra, dobra, już rozumiem, starczy. Skoro Mentzenowi serio tak zależy, żeby król nie wyszedł na wolność, to chyba pora popsuć mu jego plany.